Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Doroty i Michała. Powiem Wam, że weszłam sobie tutaj, żeby nagrać taką króciutką scenkę na początek, a tu taki surprise, ponieważ weszłam ledwo co i jest, że Jadzia zmieniła grupę wiekową, czyli nasze małe niemowlaki się właśnie teraz postarzają, więc po prostu zaczniemy od tego, a scenka za chwilę, więc Jadzia zmieniła swoją grupę. Przypominam, że mamy bliźniaczki i robimy sobie może duża artystyczna, a cechę znawcę sztuki w takim razie. A dla naszej Joli weźmiemy sobie mały geniusz i może geniusz, tak żeby to były takie, wiecie, super dzieci udane, więc gotowe. I zobaczymy, jak one tutaj wyglądają. O matko święta, zobaczcie, stop. Oliwka w ogóle będzie miała urodziny za 3 dni. Także powiem Wam, pokaż się Oliwia. Tak, za 3 dni. Także co to dla nas znaczy, że mamy 3 podstawówkowe dzieci. Przyglądamy się tym naszym dziewczynkom tutaj. Ojej, ojej, co ona ma na sobie? O matko święta, musimy czym prędzej wchodzić do kasa i zmieniać te ich wyglądy. Zaczynamy od naszej Joli i ona ma taki paskudny makijaż na ustach. To było do jakiejś, nie wiem do czego mi to było potrzebne, do Halloweenu, ale chyba w końcu i tak nie użyłam. Także ona nam wyskoczyła z siwymi włoskami, ale myślę, że no nie, zrobimy sobie jakieś brązowe może. Także wydaje się być naprawdę śliczna. Ja mam dla nich ubranka, tylko jeszcze nie sprawdzałam, czy te ubranka działają, ale oby tak, bo są zimowe, także oby działały. O, i okazuje się, że są, więc super, mamy takie sukienki właśnie zimowe z choineczką, z reniferem, bądź z taką tutaj, no z takim czymś, więc no dobra, niech będzie, że to ci zostawimy. Do tego może jakieś leginsy, bo spódniczkę to chyba, słuchajcie, o no właśnie, bo to jest jako sukienka. Więc musimy sobie po prostu wejść w dodatki. Takie w kropki to za bardzo nie. W sumie to mamy już tak bardziej, wiecie, zimę, no to może takie, nie są w paski. Nie, słuchajcie, po prostu wzięłam jej takie białe leginsy, ma też czerwone trampeczki, więc fajnie to wygląda. Tutaj mamy obok Jadzie. Jadzia ma takie blond włoski. No i w sumie niech będą, tylko szkoda, że ta spinka nie ma innego koloru, tylko taki właśnie zielony. I myślę, że jej też damy taki jakiś zimową sukieneczkę i albo z tym reniferkiem, albo z tą choinką. No nie wiem, może damy ten z choinką, jakoś tak mi się podoba ta choinka. I do tego też leginsy. Naszej Oliwki nie będziemy przebierać, bo Oliwka, wiecie, już jest trochę starsza, więc może by nie chciała w czymś takim chodzić. No nie wiem, czy też białe leginsy damy? A damy. I jakieś jeszcze butki, takie czerwone. No nie wiem, czy to wygląda jakoś super <laughs> stylowo, ale wiecie, dziewczynki się nie mogą doczekać świąt, więc mamy coś takiego. Okej, więc wróciliśmy już tutaj do naszego mieszkania. Trochę mnie kusi, żeby kupić właśnie jakąś choinkę, ale powiem wam, że jesteśmy biedni, nie stać nas. W ogóle to muszę tutaj usunąć te kołyski i drugą również. Ogólnie tutaj weszłam i oczywiście nasze niemowlaki leżały w, wiecie w czym? W ścianie, po prostu wystawały im nóżki.
Dlatego, że, no wiecie co, ten mod na kołyski tak niestety robi, więc cały czas się waham, czy go chcę, ale chciałabym go mieć właśnie, wiecie w czym? W wyzwaniu królewskim. Także tu sobie może postawimy łóżka, albo jakoś to inaczej zrobimy. Tu może jedno, tutaj tą półeczkę, jeszcze jedno łóżko, a tutaj może tą lampę. Albo słuchajcie, lampę postawię tam, a tu powieszę tą półkę z książkami. No wiem, że to nie wygląda, wiecie, też tak dobrze, ale myślę, że za jakiś czas się po prostu stąd wyprowadzimy. Taką mam nadzieję, bo tu jest tak, wiecie, trochę, trochę ubóstwo w tym naszym mieszkaniu. Tamte się zapoznały, a Oliwka idzie spać. Jesteś troszkę zmęczona, niech będzie. Ale myślę, że mogłabyś porozmawiać z siostrami, wygłupiaj się i z drugą siostrą również na przykład rozmawiaj o szkole. Także słuchajcie, dzieciarnia nam się zrobiła niesamowita tutaj w naszym mieszkaniu. Ale powiem wam, całkiem, całkiem mi się to podoba, słodko. No i dobrze, słuchajcie, budzimy tą naszą Dorotę już, bo powiedzmy, że dostała SMS-a od swojej koleżanki Vanessy, którą ostatnio odnowiła kontakty, żeby spotkały się gdzieś na mieście, bo Vanessa ma dla niej pewien plan. Także za chwilkę właśnie się spotkają, a wy zobaczycie taką mini pyci maleńką scenkę.
Huh.
Uh-uh. <laughs> No, Arb.
Rugi Payun.
Grobblehina. Bwisset Borb. Tip Tip. Grobble Nurksdery. A Farb. Delso. Tribs. Eba. Physique Fazur. Rix.
<laughs> Mabi.
Bonnie. Jetsone. Gungane Unsa. <laughs> Grobblehina. Bwisset Borb. Tip Tip. Grobble Nurksdery. A Farb. Delso. Tribs. Eba. Physique Fazur. Tanini La.
Oh. Hemp Farmu. Nibahana. Oh, terrif.
Chimere Jabeen Slawfish.
Oh, Beam. Ifla.
Ah.
Darzidoba.
Sycophus. Huh? Anji.
Yasmis.
Oh, Ben Trip.
Oh, Alvarez.
Także tak jak widzieliście, Dorota właśnie spotkała się z Patrykiem, z którym nie widziała się już kupę czasu, ponieważ od zakończenia w sumie Top Model. Także dla osób, które nie oglądały mnie wcześniej, to zaraz też Wam przypomnę, że właśnie Dorota i Patryk mieli nawet wspólne zdjęcie w finałowym odcinku, w finałowej tak jakby rozgrywce, w jednej z ostatnich sesji, o może tak. I tak jak może część z Was wie, a część właśnie nie, Dorota zajęła drugie miejsce. W każdym razie Dorota tutaj wróciła, musi tutaj przypilnować dzieci, żeby odrobiły lekcje, może ugotuje jakiś obiad, może gotuj jajecznicę z bekonem.
Na przyjęcie. I ogólnie Wam powiem, że przez godzinę przed nagraniem tego odcinka leżałam w wannie i czytałam wszystkie komentarze pod Doroty i Michała ostatniego odcinka i spod odcinka poprzedniego jeszcze jednego. Powiem Wam, że jest tyle różnych Waszych pomysłów, tyle po prostu macie różnych kreatywnych wizji tego, co by tu się mogło dziać, że po prostu dostałam szoku i już nawet nie wiem sama, szczerze powiedziawszy, na co się zdecydować. Ale najwięcej takich powtarzających się właśnie pomysłów to jest to, żeby Dorota miała jakiegoś chłopaka, niekoniecznie żeby to był jej mąż, ale taki, wiecie, jakiś flircik. Jest też sporo o zabijaniu, ale też bardzo, bardzo dużo o tym, żeby oni się pogodzili. Także na razie powiem Wam, zdecydowałam się rozwścieczyć naszego Michała i Dorota, proszę bardzo, zaraz jak skończy robić to jedzenie, to wstawi zdjęcie właśnie z Patrykiem na Instagrama, żeby Michał to zobaczył i żeby się oczywiście co wściekł, żeby wzbudzić w nim zazdrość. Dobrze, Dorota, teraz zawołaj wszystkich na posiłek. Właśnie tak. Wołaj, wołaj wszystkie swoje trzy córki. Zobaczcie, jaką gromadą idą. Akurat krzesełek jest na styk, także sobie wszyscy mogą posiedzieć i zjeść. O ile nie wybiorą się gdzieś tam na kanapę. O, no właśnie się wybrały. Jedna tylko została i to jest tutaj, powiem Wam, jeszcze mi się myli. To jest Jola. Tutaj oczywiście Oliwia, a tu Jadzia. Jeszcze raz zobaczę tą Oliwię, za ile te urodziny, za dni 3. Także tak jak mówię, tych waszych propozycji jest po prostu mnóstwo i są naprawdę bardzo ciekawe. I chcę wam powiedzieć, że czytam wszystkie, tylko że jak zwykle właśnie czytam je na telefonie, na przykład podczas kąpania się, kiedy mam odżywkę na włosach i chcę jakoś spożytkować ten czas. Oliwia tutaj do nas przyszła, to może o właśnie, o właśnie i kolejna też do nas idzie, super. No, to rozumiem. Także może nie zawsze odpowiadam. Ostatnio staram się właśnie bardziej odpowiadać na wasze komentarze, bardziej się zorganizować. W każdym razie chcę wam powiedzieć, że czytam wszystkie propozycje. Dobrze, to nasza mamusia i dziewczyny sobie tutaj pogadają. Jeszcze jest na przykład dużo propozycji, żeby Dorota zabrała dziecko Karoliny, albo żeby zabiła Karolinę. Powiem wam, że dla mnie Dorota jest taką pozytywną postacią i nie chciałabym z niej robić takiej zbrodniarki. Może z kogoś innego, tak wam powiem, ale na razie wam więcej nie zdradzę. Zobaczcie, tutaj Dorota przyszła sama z siebie grać na takich organach. Oj, przestała, chciałam posłuchać. O, gra. Powiem wam, że idzie jej nawet nieźle. Zobaczcie, jakieś takie muzy. Mam nadzieję, że dobrze to słychać. Czemu ta nasza córka mała jest znowu siwa? No nie. Jezus, co ty masz na sobie, dziecko? Matko święta.
Musimy to zmienić, słuchajcie, bo to jest po prostu porażka, ale to już za chwilę. Wszystkie są złe, ponieważ mama gra, tak? Hałaśliwi sąsiedzi. I znowu jest melanż, znowu. To może Oliwia jako starsza siostra pójdzie znowu i wal w drzwi. Także spróbuję tych sąsiadów ogarnąć. Myślę, że wszyscy pójdą spać. I zobaczcie, sensacja odcinka numer 2. Michał, który wściekł się, że Dorota, przepraszam, dodała na Instagrama zdjęcie z Patrykiem. Stwierdził, że na pewno coś ich łączy. Stwierdził, że chociaż wiadomo tęskni, jest mu smutno, to stwierdził, że zrobi jej na złość i skoro ona jest taka, to on się przeprowadzi do Karoliny, ale też nie wiadomo, czy będzie im się układać. Także zobaczcie na tą miniaturkę, ten właśnie tutaj ich, to zdjęcie tutaj. Karolina, widać taka modeleczka, nie za bardzo z tym Franciszkiem, jak widzicie. Tak się trzyma za nos, chyba coś pielucha śmierdzi. Franciszek oczywiście uśmiechnięty. Także słuchajcie, postanowiłam, że na chwilkę tutaj pogramy właśnie Karoliną i Michałem. Zobaczymy, jak tam się urządzili. Przypominam, że Karolina wygrała właśnie poprzednią, znaczy pierwszą edycję Top Model na moim kanale, więc teraz jest bogatą, wziętą modelką, chociaż trochę jej się to ukróciło, wiecie, po tej ciąży, bo trochę kontraktów odpadło i przez to też jest taka nie za bardzo zadowolona z życia. Także ja Wam teraz jeszcze w ogóle powiem jej cechy. Ona jest romantyczką, ale bywa też bardzo zazdrosna, jest kolekcjonerką. Nie wiem, skąd to się tutaj <laughs> wzięło, w każdym razie nie cierpi dzieci. Zobaczmy tego naszego Franciszka. O Jezus Maria, Franciszek, aleś ci się położył. W takim razie naszego Franciszka tutaj przeniosłam też do tej kołyski. Zobaczcie w ogóle na widoczki tam za oknem. Pięknie, bardzo bogata dzielnica i w ogóle także widzicie, ona jest bogaczką. Czy nasze dziecko płacze? Nie płacze, ale ma niebieskie to. Aha, teraz będzie <laughs> płakać. Dobrze, Michał, twój pierwszy kontakt z synem. Podejdź i karm go z butelki. Zobaczcie, Michał za jeden dzień stanie się już w ogóle dorosłym. Podchodzi, już się zbliża, proszę bardzo. Wyciągnął tego swojego syneczka i karmi go z butelki. Także Michał generalnie zadowolony, bo zobaczcie, tutaj się cieszy, bo jest piękne ozdobienie. No bo tak jak mówię, mieszkanie jest bardzo bogate, także tu jest dużo różnych pomieszczeń. Taka, widzicie, taka ekskluzywna łazienka, kominek. Tutaj mamy jakieś takie dzieła sztuki, jak widzicie. Tu nawet specjalna garderoba dla Karoliny. Taka jedna sypialnia dodatkowa, kolejna łazienka. Tutaj chyba kolejna taka mini garderoba, zobaczcie. Tutaj taki duży salon, duża kuchnia, duży taras, także naprawdę, naprawdę mieszkanie jest na wypasie. Zobaczmy, co tam robi Karolina. Ona, wiecie, ona jest tutaj w Michale zakochana, więc ona będzie robiła wszystko, żeby go przy sobie zatrzymać. I myślę, że Karolina teraz właśnie ucałuj dłonie i jeszcze coś takiego, wiecie, żeby tak go zarwała. Co tam zawstydził się? Dlatego, że wiecie, on się zawstydził, bo on jest cały czas zły po tym zdjęciu, które zobaczył na Instagramie i tak na razie czuje się taki niepewny, niby się tu przeprowadził, wiecie, Ale tak naprawdę jego emocje są zszargane. Słuchajcie, dziecko płacze, Michał chyba idzie do tego dziecka. Nie, idzie spać, idzie się ukryć przed wszystkimi. Karolina idzie do swojego dziecka, proszę bardzo, chodź. Zmienione, także już nasz Franciszek nie płacze. Także zostawiamy tutaj ich na razie. Co się będzie działo, to oczywiście się okaże wkrótce. I wracamy do naszej Doroty. I zobaczcie, co to się dzieje. Przyszedł do nas w odwiedziny Patryk, więc zawołamy go do środka. Może pochwalmy mu wygląd. I możemy, słuchajcie, narzekać na brak prądu. Znaczy teraz mi ta funkcja zniknęła. W każdym razie tak, właśnie to się stało. Odcięli nam prąd, bo jednak zapomniałam tych rachunków zapłacić. No i powiem wam, że ten Patryk jest w szoku, no bo jak? Prawda, można mieszkać bez prądu, nie mieć pieniędzy i Patryk proponuje jej, uwaga, uwaga, teraz słuchajcie, sensacja, sensacja numer 3. Proponuje jej, żeby przeprowadziła się do niego, ponieważ on ma bardzo duże mieszkanie, ma kilka dodatkowych wolnych pokoi, bo on też był w top model, też jest bogaty, też robił dużo różnych kontraktów, podczas kiedy Dorota, wiecie, była już żoną, matką i on jej proponuje, że może się do niego wprowadzić. Także na chwilę odeszła, musi to chyba <laughs> przemyśleć. Oczywiście jest to taka propozycja czysto przyjacielska, ale mogę wam zdradzić, że Patryk tak jest zafascynowany tą Dorotą, ona mu się tak nawet podoba, także ona teraz niby coś tam czyta, ale tak naprawdę myśli, a tak naprawdę to wy myślcie i dajcie znać, czy uważacie, czy Dorota powinna jednak tutaj zostać i postarać się przywrócić ten prąd, tutaj wychowywać córki na własną rękę, czy może skorzystać z tej hojnej, bardzo pomocnej propozycji Patryka. Także dajcie oczywiście znać, co sądzicie. Nie wiem tak naprawdę, jak wypadnie ten odcinek, ponieważ wydaje mi się, że... Ojej, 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 co tu się dzieje? Jeszcze tutaj coś nam strzela, widzicie, to już jest po prostu masakra. Mamy tu nawet Vanessę Benner przyszła do nas, niezapowiedziana wizyta. Tak, także tak jak mówię, nie wiem, jak to wyszło, bo dużo chaotycznych rzeczy się dzisiaj działo. Mam nadzieję, że jakoś znośnie, także czekam na wasze opinie. Wszystkie oczywiście czytam. Strasznie tutaj jest, strasznie <laughs> powiem wam od tego prądu. Mam nadzieję, że nie kopię. Także kochani, widzimy się w kolejnym odcinku. Żegnam się już z wami, do zobaczenia i cześć!